Witam wszystkich w kolejnym komentarzu. Jest mi bardzo miło, ponieważ moje komentarze cieszą się coraz większym zainteresowaniem. Miło mi jest obserwować to, że śledzicie je. Jestem bardzo wdzięczny tym osobom, które przesyłają dalej, dzielą się tymi komentarzami. Jest to dla mnie na pewno bardzo miłe i motywujące. W tym miesiącu przygotowałem kolejną dawkę informacji. W dzisiejszym komentarzu kilka słów o oszczędnościach Polaków, o tym, w jaki sposób te oszczędności płyną do towarzystw funduszy inwestycyjnych, kilka słów o tym, co dzieje się na naszej giełdzie papierów wartościowych, ciekawa inicjatywa kilku prawników w sprawie OFE, o tym, jak będzie wyglądało, co już się dzieje w sprawie programu dopłat Mieszkanie dla Młodych i na koniec kilka osobistych przemyśleń dotyczących polis inwestycyjnych i dotyczących bezczelnego zachowania, można powiedzieć, agentów związanych z tym rynkiem. Polacy zaczynają oszczędzać. W drugim kwartale 2013 roku stopa oszczędzania, czyli to jest taka relacja, która obrazuje stosunek naszych oszczędności do dochodów, które gospodarstwo domowe ma do dyspozycji, zaczęła rosnąć. Wprawdzie tylko 3,9%, ale jeżeli porównamy to z poprzednim kwartalnym wynikiem, który był 11, ale na minusie, czyli gospodarstwo domowe nie oszczędzało, a wręcz zadłużało się, to bardzo dobry wynik. A to, co jest również ważne, to z tych oszczędności, których dokonaliśmy, w bankach wylądowało tylko niecałe 0,2 miliarda złotych. Na tle ubiegłorocznych transakcji, które sięgały 5 miliardów, można powiedzieć, że to są znikome środki, czyli Polacy zauważyli, że na lokatach bankowych oprocentowanych na 2%, 2,5% nie da się zarobić i zaczynają szukać innych alternatyw. Skoro mowa o innych alternatywach, większość tych środków, którymi Polacy dysponują, zaczyna przepływać do funduszy inwestycyjnych. Ja o tym wspominałem już w poprzednich komentarzach. Kolejny kwartał z rzędu środki, wpływy do funduszy inwestycyjnych się zwiększyły. Jeżeli byśmy popatrzyli na to procentowo, to w tym momencie to jest przyrost rzędu 41%, czyli ludzie zaczynają przenosić coraz więcej pieniędzy do funduszy inwestycyjnych. Dlaczego? Sprawa jest prosta. Jeżeli na lokacie bankowej mogę zarobić 2, a na funduszu rynku pieniężnego, który inwestuje te pieniądze, można powiedzieć w bardzo podobny sposób jak lokaty bankowe są zarządzane, mogę zarobić 3,5, 4, no to wybór jest prosty. I coraz więcej osób to dostrzega, ale to, co jest ważne, coraz więcej osób dostrzega też potencjał, który jest na naszej giełdzie.
Skoro mowa o giełdzie, na giełdzie trafia coraz więcej pieniędzy. Obroty na giełdzie, jeżeli porównamy ze sobą ten rok i analogiczny okres roku poprzedniego, to obroty na giełdzie wzrosły o prawie 1/4, między 1/4 a 1/3, 30%. To jest bardzo dużo. To można powiedzieć, że gigantyczny wręcz wzrost wartości tych obrotów. To tylko i wyłącznie pokazuje fakt, że coraz więcej osób jest zainteresowanych inwestowaniem na giełdzie i coraz więcej osób inwestuje na giełdzie, nawet nie bezpośrednio, ale tak jak wspomniałem wcześniej, poprzez fundusze inwestycyjne. Jeżeli popatrzymy na aktywa funduszy inwestycyjnych, to już od ponad roku te aktywa się stale, stale wzrastają. Tutaj na tym wykresie dokładnie widać, jak to wygląda. Te czerwone to są fundusze detaliczne dostępne dla wszystkich. Te żółte to są fundusze niedetaliczne, bardzo często dostępne dla zamożnych inwestorów. Widać, że ci, którzy mają pieniądze, mają też trochę większą świadomość, co z tymi pieniędzmi można robić, w jaki sposób wykorzystać te pieniądze. I to, co jest ważne, na naszym rynku funduszy inwestycyjnych, na naszym polskim rynku nigdy nie było tak dużo pieniędzy, nawet przed kryzysem. Co dalej z otwartymi funduszami emerytalnymi? Rząd przegłosował ustawę, ta ustawa została przegłosowana w ekspresowym tempie. W poprzednich komentarzach mówiłem, co myślę o tej ustawie. Ale to, co jest ciekawego, zebrała się grupa prawników, którzy wymyślili, że tak łatwo nie dadzą się okraść rządowi i nie pozwolą sobie odebrać swoich pieniędzy i zamierzają złożyć sprawę do sądu, chcą skierować sprawę do sądu odnośnie tego, żeby ich pieniądze mogły zostać w OFE. Jest to o tyle ciekawe, że jeżeli to udałoby im się, to mogłoby stworzyć precedens, to mogłoby pomóc w złożeniu tak zwanego pozwu zbiorowego przeciwko państwu polskiemu i wtedy do takiego pozwu mógłby przystąpić każdy, kto chciałby nie dać się okraść tak naprawdę, nie pozwolić sobie zabrać tych pieniędzy, które są odłożone w OFE. Bardzo ciekawa inicjatywa dodatkowo, ponieważ to są prawnicy, oni wiedzą, jak ten rynek sądowy działa u nas, w jaki sposób te sądy między sobą się komunikują. Oni wymyślili sprytną sztuczkę, ponieważ swojej sprawy nie zanieśli wprost do Sądu Najwyższego, tylko złożyli ją do Sądu Okręgowego, wiedząc o tym, że Sąd Okręgowy będzie musiał odwołać się o opinię do sądów wyższej instancji. Znając to, co się dzieje wśród prawników, wiedząc, jak działają polskie sądy, ci prawnicy w bardzo prosty sposób sprawili, że czas rozpatrywania ich sprawy będzie dużo krótszy, ponieważ w Polsce sądy dużo szybciej odpowiadają na zapytania kierowane z sądów niższej instancji niż na bezpośrednie sprawy od wnoszących te sprawy do sądu.
Z ważnych informacji rząd przegłosował, zatwierdził ustawę mającą wspierać młode małżeństwa, tak zwane mieszkanie dla młodych. Ustawa ta będzie dotyczyła w sumie nie tylko małżeństw, ale i singli. To co ciekawe, jeszcze tak na dobrą sprawę program nie zaczął działać, a już znalazły się w nim furtki. Ustawa miała wspierać tak naprawdę młode osoby w kupnie swojej pierwszej nieruchomości. I w ustawie pojawił się taki zapis, że ktoś, kto był wcześniej właścicielem nieruchomości, nie będzie mógł skorzystać z tej dopłaty od państwa. To co ciekawe, nie ma żadnego zapisu dotyczącego współwłaściciela. Czyli na przykład jeżeli ktoś do tej pory jest małżeństwo, które miało rozdzielność majątkową i byli współwłaścicielami, będą mogli najprawdopodobniej z tego skorzystać. Mało tego, pomimo tego, że rząd od dłuższego czasu walczy z problemem zarejestrowania związków nieformalnych, coraz więcej osób żyje w takich związkach nieformalnych, tak naprawdę takie osoby, jeżeli kiedyś razem wzięły kredyt, kupiły dla siebie mieszkanie, to one są współwłaścicielami tego mieszkania i one będą mogły skorzystać z tego programu Dopłata dla młodych. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie, zobaczymy, jak to będzie szło, ale nie najlepiej świadczy czy to o programie mającym wspierać rynek mieszkaniowy dla młodych Polaków, jeżeli program jeszcze nie wszedł w życie, a już znalazły się w nim furtki i znalazły się sposoby obejścia jego ograniczeń. Na koniec chciałbym poruszyć dość drażliwy temat dla osób związanych z branżą finansową. Otóż do rzecznika ubezpieczonych coraz więcej osób zgłasza się ze skargami na tak zwane polisy inwestycyjne, czyli polisy z ubezpieczeniowymi funduszami kapitałowymi. Coraz więcej osób twierdzi, że zostało naciągniętych przez agentów proponujących tego typu inwestycje, że nie zostało poinformowanych. I można powiedzieć, że są dwie strony medalu. Z jednej strony ludzie nie czytają tego, co podpisują. Z mojego doświadczenia wiem, że bardzo mało osób wczytuje się w umowę, sprawdza, co w tej umowie jest napisane. Z drugiej strony coś mnie trafia, jak popatrzę sobie, ilu na rynku doradztwa finansowego biega oszołomów, którzy nie owijając w bawełnę okłamują klientów. Według mnie takim osobom powinny zostać postawione zarzuty prokuratorskie, takie osoby powinny odpowiadać całym swoim majątkiem za to, że okłamują ludzi. Jest to haniebne takie postępowanie. Ciężko mi w kulturalnych słowach określić, co można powiedzieć o takich osobach. Niestety coraz częściej trafiają do mnie klienci, którym kiedyś ktoś coś zaproponował, I to, o czym mówiła ta osoba, proponując dane rozwiązanie inwestycyjne, a to, jak naprawdę wygląda to rozwiązanie inwestycyjne, to są dwie naprawdę różne rzeczy. Ja się wcale nie dziwię ludziom, którzy się wkurzają, bo na przykład nikt im nigdy przy podpisywaniu umowy nie powiedział, że tego typu inwestycja związana jest z jakimiś opłatami. Swoją drogą, no nie wiem, na ile naiwnym trzeba być, żeby wierzyć w dzisiejszych czasach, że się dostanie coś za darmo. No a nie o to chodzi. Coraz więcej trafia do mnie osób takich, które zostały po prostu w bezczelny, perfidny sposób oszukane i okłamane przez pseudodoradców, którzy wcisnęli im rozwiązania inwestycyjne niedopasowane do potrzeb tych osób, niedopasowane do możliwości tych osób, okłamując te osoby co do zasad funkcjonowania tego programu. Ja sam osobiście jestem za tym, żeby rynek doradztwa finansowego, żeby na tym rynku wprowadzić licencję, wprowadzić odpowiedzialność zawodową, żeby można było, bo w tym momencie taka osoba jest bezkarna. Tak naprawdę klient w większości wniosków tego typu umów inwestycyjnych podpisuje, że zapoznał się z ogólnymi warunkami danego produktu, że zapoznał się z opłatami danego produktu, a zdarzają się sytuacje, że klient nawet nie widział tego w swoim. Cóż, podpisując coś, nie czytając tego, co się podpisuje, można się na to natknąć, ale uważam, że w tym zawodzie, w zawodzie, którym jest doradztwo finansowe, w zawodzie, który wymaga zaufania ludzi, powinna istnieć jakaś etyka, powinna istnieć odpowiedzialność zawodowa, która pozwalałaby ukarać takich oszołomów za to, co robią na rynku, ponieważ tego typu działania tak naprawdę psują opinię o całym rynku i ja, pracując już kilka lat w doradztwie finansowym, zawsze pracuję w ten sposób, żeby klienci byli w 100% poinformowani, jak sytuacja wygląda. Jest mi najzwyczajniej w świecie przykro, jeżeli przez takich oszołomów ktoś wiesza psy na całym rynku. Nie dziwię się tym ludziom, ponieważ jeżeli ja bym się na tym nie znał, to bardzo możliwe, że być może też kiedyś wpadłem w taką pułapkę. Dlatego tak ważne jest znalezienie sobie dobrego, zaufanego doradcy finansowego, który będzie mógł nam realnie podpowiedzieć, jak to tak naprawdę wygląda. To już koniec tego komentarza. Było mi ponownie bardzo miło przygotować te wiadomości dla Was. Mam nadzieję, że są one ciekawe. Jeżeli podoba Wam się to, co tutaj tworzę, dzielcie się tym, udostępniajcie to dalej. Będę bardzo wdzięczny za wszelkie opinie i za sugestie. I do zobaczenia, do następnego razu. Do widzenia.